Zaczynamy branie na żywo. Jedź. Czas się pakować na majóweczkę. Rusza. Siema, nagram tutaj rozpoczęcie, bo był przymrozek trzy stopnie i nie będzie czasu, jestem chwilę spóźniony, więc będę szybko się rozwijał. No nic, w tym roku majówka inaczej, zawsze pierwszy maj to był szczupak. No a teraz sobie postanowiłem, że rozpocznę od złowienia karpia. Czy się uda, no zobaczymy. Mam nadzieję, że coś pojedzie. Dzisiaj będę łowił na stare, sprawdzone kulki na tym zbiorniku, a resztę zdradzę później, także trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że uda coś się złowić i położyć pierwszego karpia na macie. Pozdro!
Siemanko, no właśnie ja już jestem rozstawiony, wywieziony. Ech, taktyka, jedna wędka płytko, druga troszkę głębiej na spadku do czterech metrów, a druga na dwa i dwa, jeden osiem. Także no co, pogoda widać jest piękna, świeci słoneczko, flautka, woda jedenaście stopni, także no jest szansa, że, że coś wywalczę na tej wyprawie. No nic no, coś pojedzie, to widzimy się z rybką. No i trzymajcie kciuki, aby coś było, udało się otworzyć w końcu ten dwa tysiące dwudziesty pierwszy sezon. Taktyka na dzisiaj, no to okrojony Fruit Ace z Bite Zone, to jest pomarańcza chyba z jakimś owocem, zajebista kulka. Sprawdziła mi się w tamtym roku, mam nadzieję, że i w tym roku przyniesie mi rybę. No i druga dobra kulka, to nie jest reklama, ale chłopaki mają już to z kulki. Jest to P E K siedem dwa, to jest to kulka przyprawowa. I okrojona oczywiście szesnastka, plus do tego połówka popa białego raka. No nic, miejmy nadzieję, że, że coś zagra nam. Siemka, no na razie po czterech godzinach nic się nie dzieje. Z tego co wiem, to chłopaki też, co pojechali na szczupaka, też nic nie złapali. Pogoda miała być ładniejsza, no ale jest jak jest. O, woda jedenaście stopni, także jeszcze troszkę brakuje. Może słoneczka, żeby to ogrzało. No ale nic, walczymy dalej. Palimy grilla, zjemy coś, no i czekamy na te pierwsze upragnione pik w tym roku. Do zobaczenia. Słuchajcie, mamy pierwszego karpia w tym roku. O, nie jest jakiś okaz, ale pierwszy w tym roku. Dobra, widzimy się na macie. Nie jest to duża rybka, ale bardzo mnie cieszy. Pierwszy, pierwszy w tym roku. Nieważne jaka wielkość, a taki myślę z cztery pięć kilogramów będzie miał. Że bardzo fajna rybka, piękne branie i dziękuję Ci. Siema, no nic, powoli się zbieram. Nic już nie udało się złapać, jeszcze wędki w wodzie, ale nie liczę już na rybę. Pogoda się zmieniła, zaczęło wiać. Miało być ciepło, jest może dziesięć stopni.
Co mogę powiedzieć? Zagrał Fruit Ace, mój, można powiedzieć, as z rękawa. Kolejny rok mi udowadnia, że jest fajną kulką. No i będzie moj-, w moim arsenale, w moim arsenale będzie numerem jeden, można powiedzieć. Jedną z czołowych kulek. Nic, no czekam. Jeszcze może z dwa trzy tygodnie i pogoda się poprawi i wtedy ruszę. Także oglądajcie, lajkujcie, komentujcie, negatywne komentarze, jakieś może subskrypcje, jeżeli się komuś podoba. To mnie zachęci do dalszej, dalszej pracy. No nic, dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.